Taka cisza, a Ludojad właśnie wyruszył w wielką swoją trasę. Jakie emocje, Przemek? Nie wiem. Nic, nie wiesz? Pokaż. Kto to mówił?
Ja mówię. Piotrek.
I pana zaobserwujemy. Co pan robi? Widać pana w tym obiektywie?
No widać panią też.
No to świetnie. Jesteśmy w Poznaniu. Gości nas ten oto obywatel tu z pałeczką. Jest nasz dziadziuś. Jakie panienki będzie rwał Ludojad.
Wierszyk mam. Do ludojada kima na chacie, ten ma zupełnie osrane gacie.
Strasznie mi przykro, ale Ludojad musi spierdalać, kurwa.
Jak się... Przybył nam pasażer.
Tak, jest to nowy zawodnik.
Gdzie on jest?
Z tyłu.
Tu.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
My name is PJ Wind and I am from Texas, Colorado.
Mhm. Będzie kłopotliwym pasażerem, uważasz, Rysiu?
Zobaczymy. Okaże się.
Nie wiem, to mniam, mniam.
Ja go mam postawić sklepowy.
No będziemy szli zaraz koło kibla.
Kupa?
Jacku, tutaj powiedz szczerze, że to prawda.
Z tymi kiełbaskami.
No oczywiście. A Paweł mówi, że też, prawda?
Pycha. Pokaż nyskę.
I tam nysa, ale to tłum.
To nyska.
Weź tam podejdź, pokaż.
Widać.
Te świnie, z których jest zrobiona, właśnie w tej nysce mieszkają.
Nie jest to kebab, bo Rysiu nie je kebabów. Ja też nie jem kebabów. Nikt nie je kebabów. A można zjeść taką kiełbasę? Taką.
Jesteśmy w Krakowie u pana Makarona właśnie naszego.
O, pokaż pies.
To jest tak w trzech słowach, jakbyś wczorajszy dzień podsumował.
Zabawa.
<laughs> Mareczku, podoba się tutaj?
Bardzo mi się podoba. Rysiu jego. Szmata mała jedna.
Mamy tutaj jednego na etacie, świętego Mikołaja, ale nie mógł przyjść, bo śpi. Za młoda godzina jest, no ale normalnie to jest. I cały rok jest Mikołajem, tylko w ten jeden dzień Mikołajki kompletnie jest pijany i nie może być Mikołajem.
A czy mógłby pan się przedstawić?
Piotr Messie. Jestem Piotr Lotnicki, Messie. Trzeba było spytać Andrzejka wczoraj. Był wprawdzie pijany, ale zna te trasy doskonale. Oni znają w kilometrach. Na jakiej stacji się zatrzymać, gdzie nie dolewają do benzyny wody.
Po co tu przyszedłeś?
No kurwa, po co to?
A ty? A ty po co?
To jest przyszedłem.
I co?
I to wiadomo.
Smacznie, tak?
Bardzo dobry. Wspaniały lokal, najlepszy.
Rysiu, coś tobie tu smakowało?
Wiem.
Marku?
Wszystko.
Mhm. <laughs> Kurwa.
Ja! Guten Tag! Über Liebe die Sonne!
Dla chrześcijanina sytuacja nigdy nie jest beznadziejna.
Nie wiem, czy Państwu wspominałem, że jestem też wytrawnym specjalistą od slalomu. Proszę mnie obserwować.
Jestem ludojadem. Każdy o tym wie, że po żarciu dupy świetnie czuję się ja. Jestem ludojadem. Każdy o tym wie, że po żarciu dupy.
No, jest! Tak, brawo! Pan Rysiu ze słońcem na głowie.
Rzepo, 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 rzepo,
A ja na imię Bel.
A to no.
rzepo, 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 że po żarciu dupy świetnie czuję się, że po żarciu dupy świetnie czuję się.
O, zobaczymy jak... Mogę trochę nagrać? W domu sobie zrobię taką samą. Powiedz, kim jesteś?
Sobka z Miami.
Ewa, jak żyjesz?
Świetnie.
Też tak wyglądasz.
Co?
Słynny chudzina z Torunia. Chudy dred, który ma dredy na jajkach tylko.
Teraz już tylko na jajkach.
Ludojad żegna NRD i naszego ulubionego akustyka.
Nie wejdę.
No wiem, że nie wejdziesz.
Dziadzio.
I co dziadzia będzie działało?
Nie działało. A skąd tą wiedzę techniczną pozyskałeś?
Jestem technikiem.
A Rysiu? No.
Zuchy,
Ja jestem stolarzem, a ty kim jesteś?
Ja bramkarzem.
No. Nie wiem, czy Państwo wiedzą już to, że jesteśmy świetni w puzzle. Tetris to jest dla nas po prostu betka. Spójrz pan, jak ułożyliśmy ten sprzęt po koncercie. A kim był twój rozmówca? Kto był twoim rozmówcą?
Wcześniej mówił do mnie Rysiu.
Słuchaj, Rysiu mówi tylko raz na rok.
No ja miałem tę przyjemność, wiesz?
Na święto karpia.
No, prawdziwy taki barista to tam nigdy nie ugniata tej kawy taką, wiesz, ugniataczem, tylko ręką. Trzeba ręką. Trzeba ręką. Trzeba ręką. Lewym pośladkiem mu się. Lewym pośladkiem mu się. Lewym pośladkiem mu się. Płyn. Płyn.
Ludzie listy piszą, że
Ludojad jedzie
na amfie, na koksie, na gównie i zepsutym liście.
Dobra.
Polecam.
Polecam też.
Ja na razie polecam, ale jak to się skończy.
Ja sprawdzę to.
What is the difference?
Between?
Just generally.
Mm-hmm. There's no difference.
Yeah, I think so. Thank you very much and see you tomorrow.
Ingenieurs, de mother. We are Anna, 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 Corner. We are self, we are dirty. We are under, we are under, we are ready. We are home. Wow. Young. Attenzione, discoteca. En aber Anna Sena Hannover. In B, 2, 3. We are am, we are sada. We are hun, we are hand, we are mother. If you want to be crazy, I'm absolutely under crazy. Attenzione, discoteca! Attenzione, discoteca!